Dzień dobry. Z dniem dzisiejszym rozpoczynamy w czasie liturgii czytanie tak zwanego kazania na górze. Nazywamy to sercem Ewangelii, jakby streszczeniem wszystkiego, co jest Ewangelią. I wydaje mi się, żeby dobrze zrozumieć klucz do czytania tego tekstu, który będzie w następnych tygodniach, to trzeba jakby mieć na pamięci jedną bardzo ważną rzecz, że ten tekst, przynajmniej według mnie i mojej interpretacji, jest jakby opisaniem Jezusa. Że kiedy Jezus mówi o tych wszystkich zachowaniach chrześcijan, kiedy mówi o tym, jak powinni się zachowywać Jego uczniowie, jak powinni reagować na różne rzeczy, to ten tekst najpierw opisuje Jego samego. Myślę, że tylko wtedy możemy po pierwsze ustrzec się przed tym, żeby tego tekstu nie traktować jako instrukcji obsługi innych ludzi, czyli mówić im, jak mają żyć. Po drugie, a mi się to bardzo często zdarza, wiem. Po drugie, wydaje mi się, że to jest coś, co nam pomoże zrozumieć, co znaczy być uczniem Jezusa. Kazanie na górze jest tekstem trudnym dla każdego chrześcijanina. Nie ma takiego człowieka, który przyznaje się do Jezusa i mówi: wow, to jest najprostsze, co może być. Nie. Bo to jest tekst, który przez te szczególnie trzy rozdziały, 5, 6, 7 rozdział Mateusza, mówi o takich zachowaniach, które są sprzeczne z naszym egoizmem, które są sprzeczne z tak zwanymi pierwszymi reakcjami, które są sprzeczne z tym wszystkim, co byśmy nazywali obroną konieczną, co byśmy nazwali w ogóle obroną swojego życia, zachowaniem swojego życia i tak dalej. Dzisiaj na pierwszy rzut bierzemy taki tekst, który jest zawsze aktualny. Znaczy pytanie, które stawia sobie każde pokolenie, co znaczy być człowiekiem szczęśliwym? My też sobie zadajemy takie pytanie, każdy i każda z nas, czy wierzymy w Pana Boga, czy nie. Zastanawiamy się, jak przeżyć swoje życie, żeby być człowiekiem szczęśliwym. I Jezus dzisiaj odpowiada wprost, co to znaczy być człowiekiem szczęśliwym. Błogosławiony to jest szczęśliwy. I zobaczcie, że odpowiedzi Jezusa są odpowiedziami, które wykraczają poza nasze naturalne odruchy, poza nasze naturalne punkty patrzenia, że tak powiem, tego, co nazywamy dzisiaj szczęściem. Każdy i każda z nas, bez względu na to, ile żyjemy w klasztorze, w chrześcijaństwie, nie chce być człowiekiem, który jest smutny, który jest prześladowany, który ginie z jego powodu, który cierpi niesprawiedliwość i tak dalej. Nikt z nas tego nie chce. Tylko masochiści chcą tak żyć. Chrześcijanie nie chcą być nieszczęśliwymi ludźmi, żeby to było jasne. Chrześcijanie to są tacy ludzie, którzy przeżywają życie tak jak każdy człowiek, ale w momencie draki, czyli takiej sytuacji, w której dzieje się, mówiąc najogólniej, jakaś niesprawiedliwość w naszym życiu, zawiniona lub nie, chcemy to przeżyć z Bogiem. I to jest ta różnica. Nie, że my szukamy tego, co przynosi nam cierpienie, bo wtedy będziemy szczęśliwymi, ale to, co dzieje się złego w naszym życiu, próbujemy tak przeżyć, żeby być szczęśliwymi, bo wiemy, że to nie jest ostatnie słowo. A więc jeszcze raz to podkreślam, że jeżeli będziemy słuchać w tych dniach, w tych tygodniach kazania na górze, to próbujmy przede wszystkim patrzeć, że Jezus opisuje samego siebie i dopiero wtedy będziemy w stanie to słowo przyjąć. Jeszcze raz mówię, nie jako instruktaż do walania innym ludziom, ale jako instruktaż, jak przeżyć swoje życie, żeby być człowiekiem szczęśliwym. Dobrego poniedziałku Wam życzę. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Pozdrawiam serdecznie z Jastrzębsko-Górskich Krzaków. Cześć.